Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku gramy w Cat Goes Fishing, tak! Ta gierka o kocie, który idzie łowić ryby, na ryby. O, co tu mamy? Złowiłem sobie rybkę. Jakiś quest nowy i przycisk sprzedaj, okej. Sprzedałem rybkę. Ogarniemy sobie mini rybkę. Już trochę kumam, o co chodzi w tej grze. Przeszłem sobie samouczek na luzaku, żeby teraz nie musieć. O, mamy musztard fisha. Czyli żółtko, żółto rybę, co wygląda jak musztarda. Dużo warta, dlatego. O, co to jest? Diving lure upgrade. Stać mnie na nową wędkę? Jeszcze nie, ale cóż, wytestujmy to wędkę. O, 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 mocna rybka, choć na razie to jest nic w porównaniu, co ja za ryby będę kiedy łowił w przyszłych odcinkach. To jest nie filmik jeden, to jest nowa seria cała na kanale. Będziemy sobie łowić ryby, tak, będziemy łowić ryby. Koteł będzie łowił ryby. Dokładniej mówiąc. O, dobra, ej, musztard, tam jest musztard, chodź! Chodź, musztard. Cip, cip, no i sobie poszedł. On jest dużo warty. Kadel, a 50, ale na start to zawsze coś. Coś złapię, może ty. O, musztardzik, ale nie mam akurat bajta na niego, kurde, ale lipka. O, rybka. O kurde, 200 warta. No i to jest już. Chyba wezmę, złowię sobie całą to ławicę słuperów, bo oni są dużo warci. Co jest? Katalog. O, tu mam wszystkie ryby dotychczas złowione i takie, co widziałem, ale jeszcze ich nie złowiłem. So large i huge, ale w ogóle żadnych ryb nie mam w tym large czy huge tej kategorii. Więc cóż, dodajmy sobie diving lure do nowej wędki. O, tu już widać, że polepszenie, zarzucanie jest o większe o wiele. A bajta muszę mieć większego. Chodź, chodź, o tak. Tak, rybka, chodź. I złowimy sobie musztard fisha. Musztard! Nie! Zepsułaś mi musztard fisha. W sumie mogłem cię sprzedać, bo jesteś warta 200, ale musztard chyba jest warty 400 czy 450. Zaraz się przekonam, jak go złowię. 450, nie myliłem się. Nowy quest. Cuttlefish. Ciekawe. Cóż, sprzedajmy sobie. O, nowy upgrade. Diving Lure już mam i jest to nowy jakiś upgrading. Scouting. Ciekawe, co daje, ale tak se kupię do tej wędki po prostu i tyle. Żeby był.
O kurde, chciałbym tą rybkę. O, ta rybka! Właśnie jej potrzebuję do indeksu, kurde. Ale nie mogę zjeżdżać w dół. Nie wiem czemu. Jak zjeżdżać w ogóle w dół? Cóż, no chodź, chodź. Jest, jest. O, chodź. Snoopfish. Miałam to, czy nie miałam tej ryby? Kurde, nie pamiętam. Ale w sumie nie będę marnował dużego bajta. Chcę złowić jakąś fajną rybkę. Nie! O, co to za ryba? Była jakaś pomarańczowa nówka sztuka. Takie jeszcze nie łapałem. No, daleko odleciała. Ale kręci się wokół niej dużo małych rybek. Takich pomarańczowo. Ciekawe, co one robią tam przy niej. Ciekawe, czy są dużo warte. Nie wiem. Super. Fajniutki 200, ale cuttlefish. Naprawdę. No nie wiem, czy to dużo, 50, jak na teraz. No chodź. Sobie nie chciał mustard fish pojeść. Zobaczmy, teraz złowimy mustard fisha. Chodź. No i nie chciał. O Jezu, to jest już mocna ryba. Co ona? A, podgryzł mi ją. Pewnie warta była 400. No co za gnój. By było warte jak prawie jeden mustard fish. Jest, mamy mustard fisha. To jest fajna rybka, bo taka difficultowa. Mamy już 1491, znaczy pewnie 500 równo. Bo cóż, włączyłem tryb łowienia i nie wyświetla mi się, ile mam kasy. Ile? Jest! Nie! 1600! Wow! Już mamy niemałe pieniążki dla naszego kotełka na karmę, ale on nie chce karmy. On chce zjeść rybkę prosto z morza. Ale nie taką zwykłą rybkę. My tu czekamy na super okaz. Czyli jakąś rybkę. Ciekawe. No, jakby co, chciałbym wam objaśnić, że na tym kanale zaczynam dwie nowe serie. Jedna z Cat Goes Fishing, to widzicie pierwszy odcinek dzisiejszy. I jeszcze jedna seria to z Plant vs. Zombies klasyczku. Taki klasyk tradycyjny i będziemy sobie grali w takie gierki. Cóż, a ten odcinek nagrywam 31 października. Cóż, czyli wstawię go dopiero jutro. Pewnie. Nie wiem.
Nowy quest. Gimper. Grumper. Kurde! Pomyliło mi się z Gimperem, youtuberem, Boże. Grumper. Nie zauważyłem. Jak ja dałem się ogłupić. Cóż. Co teraz powinniśmy zrobić? Pomyślmy. Nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu. Pomyślmy sobie. Co jest? Ej, no. Myślałem, myślałem, ale w ogóle nie mogę nic zrobić. Ej, no próbuję łowić rybę. No co jest? Gra. Halo. O, działa, nareszcie. Nareszcie działa! Tak, nareszcie działa. Jest git. Okej, więc trzeba tutaj coś zrobić sensownego, bo to nie ma sensu. Trzeba złowić jakąś sensowną rybę. I szczególnie trzeba grumpera złowić. Grumper to, jeżeli się nie mylę, to taka ryba, co jest taka bardzo agresywna. Taka ryba agresywna, ale nie taka duża, tylko taka malutka. Taka nie za duża. Grumper jest, no i cóż. O, mamy supera. Chyba tak mi się wydaje, mi zdaje. Tak, super, to jest super. Nie zapamiętuję wszystkich nazw, poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli moja pamięć jest do kitu. Nie, hipcio, nie, ty wielka rybo, hipopotamie jeden. O, to był on. To był Grumper. No nie! Musztard, od kiedy ty taki szybki jesteś i wściekły? Powinni nagrać film Szybki i Wściekły. Zemsta musztarda. <laughs> To by było dobre. Soundfin. Czyli 400, nie myliłem się. Dobra, zarzućmy. Szkoda trochę forsy, ale... O, super pod nami. Szczerze jest mniejszy od musztarda, jest bardziej agresywny. Jest, mamy 450, nie wiem, co to za różnica. O kurde, co to jest? Mam super bajta. Jakiegoś... Wow, nie wiedziałam, że można mieć takiego wielkiego bajta. Nie, idź! Poszła. Nie wierzę! Co ja właśnie w moim życiem zrobiłem? Straciłem super bajta. Nie. Ale złowiłem musztardfisha i nadrobiłem to trochę. Spróbujmy. Nie! Odwalcie się, mini ryby.
Czy złowi to krowio rybę, wielka jak krowa. I ma w nazwie cowfish chyba, bynajmniej tak mi się zdaje, albo inna ryba miaka. O, co to jest? Ej, to jest ciekawe. Co to za ryba? Jakaś agresywna, mega, mega, hiper. Ło, to jest 1200 breakfish. To, no naprawdę, pobiło break, czyli zbiło mój rekord. Pobiło mi rekord. To jest najdroższa ryba, jaką złowiłem na tym odcinku, bynajmniej, nie wiem, jeszcze przekonamy się zaraz, co złowię. Zarzućmy bombę, zarzućmy bombkę. Boże, jaki jestem durny, po co mi bomba, jak mam mini bajta? Małego bajta. Nie, ty mała głupia rybo, jak ja ciebie nie lubię. Chciałem złowić swoopera. No, dziękuję, jeszcze mi zażeraliście to do zera. Musztard, musiałeś tak szybko uciec. O, mamy drugiego musztarda, całe szczęście, jego kolegę złowiliśmy. Cóż, kupmy sobie bombę. I... A, Cowfish! Daj się! Bynajmniej, jeżeli się nie mylę, jest twoja nazwa. Tak, tak, mamy go! Mamy tą gigantyczną rybę! 2500! Co to było? Cowfish, tak, nie myliłem się. To jest taka rybka. Mamy ją do indeksu. O! Ciekawie, mamy w indeksie fajne rybki. O, jeszcze dwie rybki tutaj i w końcu huge'a nie mamy, ale large'a mamy. Jest cowfisha. O, coś odblokowałem. Ciekawe, co to w ogóle jest, no ale mnie to nie obchodzi. 10 tysięcy na kolejną wędkę. Kurde, to już co drogę money. Cóż, no połówmy sobie rybki. Może się uda nazbierać na kolejny. Ach, trochę lipa, jak to kot powiedział. No kurde, miałam prawie nową rybkę do indeksu. Ale lipka. Ale może za to Queen, złowię Queenfish. Chyba tak się nazywa. Wy mnie zapytacie, skąd znam nazwy tych wszystkich ryb. Trochę grałem w tę grę. Przed nagrywkami. Ma, ha, ha, ha. Myśleliście, że gram to na świeżo. Gdybym grał to na świeżo, to bym wyglądał jak debil, co nie umie grać. O, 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 cowfish, cowfish, chodź tu, cowfish. Chodź. No nie, miałem to ciekawy plan. Ciekawy miałem plan. Chodź, jakaś fajna rybka. Nie, miałem prawie queenfish, albo chociaż te malutkie. A.
Musztard, nie miałeś kiedy się złapać. Ja miałem plany na inną rybę. Gościu. Luzuj się. Cóż, teraz się przydasz jako mój maksymalny arsenał. Nie, no, pogoniłem. Jest, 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 jest! Nareszcie! Słuper, grumper. Boże, jaki słuper. Za dużo gadam o słuperach. Jest! Mamy go do questa. Wygrałem 700 dolków. Nowy quest. Cztery słuperki. Oj, gadałam o słuperach, mam słupery. Jeden słuper. Dobra, mamy jednego słuperka. Kolejny słuper trzeba. Nie, no musztardy. Was tu się tyle nie roiło. Ja was chciałam dużo ostatnio, ale nie było coś was. To akurat teraz. Ej, czy nadgryziony słuper się liczy? Nie, nie liczy się. A wyłowię was wszystkich musztardfisze. Nie, no nie wierzę. Zerwał mi się. Chwila nieuwagi i zerwał się. No. Jest słuperek, słupuś, słup, słuper. Dobra, jeszcze kilka słuperków. No nie, co ja zrobiłem? Czemu to cofnąłem? Miałem słupera. A teraz to mi musztard pożer. Ja chyba go zaraz złapię, jak się wkurzę. Super! Chodź tutaj, słupuś. Jak ci musztard tylko nie zje mi tu. O tak, super. Ostatni! Ostatni słuper. Nie no, co mnie tak ominąłeś? Zignorowałeś mnie. A teraz to musztard musiał wejść, okej. Okej, musztard. Nie dziwię się, że jesteś najbardziej znienawidzoną rybą przez wszystkich. Bynajmniej ja tak myślę. Bo ta ryba ciągle tylko by przeszkadzała w łowieniu. Nie no, mi słuperka podgryzł. Nie liczy mi się. No, złapię cię musztard za karę. Jesteś mój. Nie no, nie wierzę, złapałem jednego musztarda, tu się drugi przyszedł. Niech cię licho. Jest słupek! Ostatni, ostatni słuper! Odwal się, musztard. Jest 1000 nagrody. Zbliżamy się wielkimi krokami do kup bombę. 500 dostałem. Nieźle, nieźle. Co teraz z tą bombą zrobię? Nie wiem, se wybuchnie. Okej. Albo nie, zrobię coś z tego sensownego. Round fin. Ciekawe, co to w ogóle round fin? Nie wierzę. O, mam. O, no nie, ty gniocie. Nie wolno gryźć komuś ryby. O, kingfish.
Tak nie za dużo warta. Jest Kingfish, chodź tutaj, Kingfish. Jest Kingfish 350, bardzo fajna rybka. Mam ją w końcu w katalogu. No nie, ale doszły nowe ryby. Kalina i Tankfin. 3200! Wow, dużo warta ta mini rybka. Może to jest złota rybka, ale nie, raczej taka złota rybka to by normalnie całą grę przeszła. To jest takie, że za nią można było wszystko oddać. Dobra, mamy cię, musztard. Jesteś aresztowany za ciągłe nachodzenie. Słupuś, tak, jak ja ciebie lubię. Wiesz czemu? Bo jesteś dużo wart. Jest 200. Jeszcze troszeczkę i będzie 10 koła. Chodź. O, on też jest dobry. On jest chyba warty nawet więcej niż 200, 400, tak. To był roundfin. Dobra, ej, już wiem, co to za roundfin, o kogo chodzi. Nowa wędka. O nie, nie mam szmalu. Złowić roundfin. Boże, co tu się stało? Jaka wędka mocna. To już było coś, to już było coś. Ta wędka już robi coś. O, tam był ta mała rybka za 3200. Chciałbym ją złowić. No co jest? No nie mogę zarzucić, lol. Który to round fin? Przyznawać się. Nie, to ten, no tak. Ajaj, ja jestem głupi. Chodź, o, no nie, nie sięgłem. No, co ciekawe, co tutaj mi się trafi. Nie, o, ale wielka jakaś ryba tam była. Taka w miarę rozmiarów cowfisha. Ale pewnie więcej warta, bo widziałam, że ona taka jest coś takiego jak pewnie taki coś grumper, ale taki po ewolucji. <clears throat> Nie wiem dalej szmalu. Trochę lipa. Niby dobra wędka, ale nie ma na zaopatrzenie forsy. Ciekawe, czy jeszcze do końca odcinka coś uda nam się dobrego złowić. No ja nie sądzę na coś dobrego na razie, bo w sumie wykorzystałam mój fart z tymi questami. No o, chodź tu, chodź! Nie, no uciekł mi. Ominął mnie, zignorował, co za bandziur. O, coś może złowię. Jest! Chodź, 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 chodź! O, królowa za nim idzie! Przepustka!
Chodź, chodź! Nie no! Miałem królowo prawie. Jakbym złowił królowo, to znaczy, że nawet i te małe gnojki by pewnie tutaj doszły, choć nie wiem. Bo przecież one ciągle za nią chodzą, co nie? Logiczne. O, to ta rybka fajniutka, taka już wartsza więcej, tak z 1000 ileś tam. To już jest, to jest inwestycja ta rybka. Dzięki niej będę mógł sobie w końcu coś zainwestować sensownego. Kurde, jak walczy. Taki mniejszy rekin. Jest. Mamy to. Mamy to. Ciekawe, czy w tej grze jest rekin. Przecież powinien być, przecież rekin to klasyk. O kurde, ale mam teraz myśli. Ciekawe, czy jest megalodon. Ale by było. Jakby okazało się, że jest megalodon. Nie wierzę. Co ja zrobiłem? Zmarnowałam tak mocno rybę, żeby złowić musztardfisha. Brawo. Nie wierzę, no mini rybka! Nie no, nie wierzę samemu sobie. Tam była ta złota rybka. Chciałabym ją... <gasps> Jest! Mam królowo! Mam królowo! Dzieci za nią płyną! Mam królową! Jest! Nareszcie to się stało i pewnie będę 1200. Jak nad... I każdy 350, jak ich tyle złowię, to normalnie fortuna. Mam fortunę, jestem bogaty. Yeah, ale jestem bogaty. Dobra, mamy to. Co jest? No, klikam, ej. Halo, w górę. No i co jest? No i złowiłam się, nie ta rybka. No i wykonałam misję. New quest. Wezmę może nowego questa, choć... Co jest? No znowu! Co jest? Ludzie, czemu mi znowu gra nie działa? Musimy zrobić chwilowo przerwę, bo gra mi nie działa. Dlaczego? Okrutny świecie, nie mogę zarzucić wędki ani kliknąć napisu quest. O, nareszcie! Chcę mini rybki królowej. Tak, chodź tu. O tak, mamy kingfishy. Kingfishe musimy złowić. Dobra, mamy kingfisha i ostatniego. Dobry i ten ostatni. I 5000! Niezły majątek, jak na ten moment. Cóż, no, na razie to by było dobre. Lecz nie wiem, czy nie zainwestować w upgrade wędki. Cóż, najpierw Kurde, w tym odcinku jestem strasznie niezdecydowany. O, nie, no nie wierzę. Czemu mi to grumper zrobiłeś?
Twist. Mamy kilka upgrade'ów. Ciekawe, co one nam dadzą. Bomby. Kup jedną bombę. Okej, powtarza się ten quest, ale cóż, nie będę narzekał za dobrą kaskę. Tanią kaskę. Cowfish. Kurde, już kiedyś złowiłem cowfisha. Nie mogliście mi wtedy dać questa. Kiedy łowiłem cowfisha. Trochę lipa. Chciałbym złowić cowfisha. Tylko pytanie brzmi, czy teraz mi się uda złowić cowfisha. Wtedy był dosyć blisko tam. Jak zarzucam wędkę dalej, tam gdzie ostatnio był, to tam jest pełno rybek. I moja wędka tam nie przejdzie, bo każda ryba się połasi na przynętę. Wielka czy mała, czy nie wiadomo jaka. O, mamy gramper, gramper. Tylko nie o gramperka nam chodzi, lecz o cowfisha. Ale jak złowimy gramperka i zarzucimy większą przynętę z bombą, to wtedy być może złowimy cowfisha. No nie, źle mi się zarzuciło. Muszę cofnąć. Hop! O, to był perfekto. A! No nie wierzę! Miałam szansę na tą wielką rybę. Ale zrąbałem. No naprawdę, ale zrąbałem sprawę. Cóż, postaram się tutaj coś zrobić w tym odcinku sensownego, bo to taki odcinek rozpoczynający serię, więc to będzie tylko pierwszy odcinek, a będzie tych odcinków wiele, aż przejdziemy tą grę. O, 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 tak, o tak, nie wierzę, nie, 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 ty złolu, co ty właśnie mi zrobiłeś? 3000 by było, 200, a ty mi zniżyłeś do 1600, mam nadgryzionego go w indeksie, czemu no? Mogłeś się nie pałazić, ty tłusta głupia rybo, mini rekinie. Czemu musiałeś to zjeść? Rozumiem, że jest sobie taka gruba ryba. Okej, nie mam problemu do takiej ryby, ale taka ryba, co zżera inne rybki komuś, no to naprawdę no sigma. Cóż, no co jest? O, mamy musztard, musztard. Tak, mamy musztarda. Jest i nasz musztard. Czyli nasz musztardo musztardek. Ciekawostka. Musimy tutaj złowić coś dobrego.
Nie ma tu żadnych rybek. <gasps> Cowfish! Cowfish! Ty bandziorze! Pozbawiłeś mi cowfisha! Nie! Co za zbrodniarz! Chciałam zrobić cowfisha, złowić, żeby wykonać quest. Dacie mi złowić cowfisha? Ludzie? Nie wierzę! Nie! Nie wierzę! Nie wierzę, no co za ludzie. Weźcie, nie róbcie mi tego. Roundfin. Nie chcę roundfina. Chciałem wiele razy roundfina. Znaczy, no może. O, więcej queenfishów. Skąd one się tu wzięły? Przecież królowo złowiłem niby, ale przecież tu wszystko wyłowiłem. Kingfishe. Cóż. Więc to będzie na koniec w dzisiejszym odcinku. Nie chcę przedłużać, więc bye!